Ktoś, komu pomogłeś, nigdy nie zapomniał o tym, co dla niej zrobiłeś. Ta osoba planuje coś specjalnego, aby cię zaskoczyć. Jest to gest wdzięczności, coś płynącego z serca, przygotowane z troską i celem. Czy możesz sobie wyobrazić, kto to jest? Bądź czujny, bo ta niespodzianka może odmienić twój dzień i przypomnieć ci, jaki wpływ mają twoje działania na życie innych. Ta niespodzianka nie jest czymś zwyczajnym ani przypadkowym. Jest to sposób na przypomnienie ci, jak bardzo jesteś ważny i jak głęboki wpływ mają twoje działania. Nie myśl, że to, co zrobiłeś, przeszło niezauważone. Wręcz przeciwnie, to właśnie to działanie zostało zapisane w pamięci i sercu tej osoby. Ona nie zapomniała momentu, w którym wyciągnąłeś rękę, okazałeś wsparcie lub po prostu byłeś obecny, kiedy najbardziej tego potrzebowała. Być może myślisz, że był to mały gest, ale dla niej to było coś wielkiego. A teraz znalazła doskonałą okazję, aby się odwdzięczyć. Ta niespodzianka jest pełna szczerych intencji. Nie chodzi o to, aby cię zaimponować czy spełnić jakieś oczekiwania, ale o to, aby pokazać ci, jak bardzo się różniłeś. Życie ma tajemnicze sposoby, aby zwrócić to, co rozsiewamy, a tym razem odwdzięczenie nadchodzi w wyjątkowy sposób. Ta osoba chce, abyś wiedział, że to, co zrobiłeś, zmieniło coś w niej i pragnie, abyś to poczuł. Przygotuj się, bo ten gest może nie być czymś materialnym, ale będzie miał ogromne znaczenie emocjonalne. Może to być wiadomość, spotkanie, wspólne wspomnienie lub coś, czego nigdy byś się nie spodziewał. Jakkolwiek by to było, będzie to coś, co poruszy cię głęboko. I być może, otrzymując tę niespodziankę, zdasz sobie sprawę, że twoje działania, nawet te, które wydawały się najprostsze, mają znacznie większy zasięg niż myślisz. W końcu, ile razy naprawdę zatrzymujesz się, aby zastanowić się nad wpływem swoich wyborów? Może nie zawsze o tym myślisz, ale oto żywy dowód na to, że twoja dobroć zapuściła korzenie. Osoba, która to planuje, nie tylko odwdzięcza się za przysługę, ona pokazuje ci, że twoja obecność na świecie ma znaczenie i to duże. Ta niespodzianka nie ma dokładnego scenariusza, ale to, co się wydarzy, wywoła uczucia, których być może się nie spodziewałeś. Może to być radość, nostalgia, a nawet ciche przypomnienie, że dobro zawsze znajduje drogę powrotną. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak zareagujesz? Kiedy dowiesz się, kim jest ta osoba i co zrobiła, wpływ może być przytłaczający. Nie lekceważ mocy wdzięcznego serca, ponieważ może ono przekształcić chwilę w coś, co zawsze będziesz nosić ze sobą. Teraz pytanie, czy jesteś gotowy na niespodziankę?
Może się to zdarzyć w zwykły dzień, kiedy najmniej się tego spodziewasz. Może w miejscu, gdzie wszystko wydaje się rutynowe, ale nagle coś się dzieje i zmienia energię wokół ciebie. Bądź czujny. Niespodzianka jest bliżej niż myślisz. I pamiętaj, to nie dotyczy tylko tego, co zrobiłeś. Dotyczy również tego, kim jesteś. Ludzie mogą zapomnieć słowa, chwile mogą zniknąć, ale to, co w kimś wzbudzasz, nigdy nie znika. Ta osoba jest gotowa pokazać ci dokładnie to. Bądź otwarty, ponieważ kiedy ta niespodzianka nadejdzie, będzie miała moc rozświetlenia wszystkiego wokół ciebie. Przygotuj się na odczucie, co to znaczy być naprawdę docenionym za to, co robisz, nawet gdy niczego w zamian nie oczekujesz. To, co nadchodzi, to nie tylko zwykłe dziękuję. To coś o wiele większego. Coś, na co zasługujesz tylko ty. Może już kiedyś miałeś łaś to uczucie, że coś się zaraz wydarzy, ciche przeczucie tętniące w głębi duszy. To magia zbliżającej się prawdziwej niespodzianki. Ale co sprawia, że jest to tak wyjątkowe? To fakt, że nie jest to przypadek, ale starannie przemyślany moment, podsycany czystą wdzięcznością i szczerą chęcią, by zwrócić ci coś, co dałeś światu. Życie ma szczególny sposób odwzajemniania aktów dobroci, które rozpraszamy. Czasami to trwa. Czasami zdarza się, gdy już nie pamiętamy, co zrobiliśmy. Ale zawsze wraca. A ta niespodzianka jest tego dowodem. Ktoś, kogo dotknąłeś łaś w unikalny sposób, być może nawet tego nie zauważając, postanowił, że nadszedł czas, by się odwzajemnić. Może to było przyjazne słowo w ciemnym momencie, rada w odpowiednim momencie lub po prostu twoja cicha obecność, gdy świat wydawał się rozpadać. A ty? Czy pamiętasz tamten moment? Może nawet ci to nie przychodzi na myśl, ponieważ często nasze najlepsze działania to te, które wykonujemy bez chęci otrzymania czegoś w zamian, bez oczekiwań. Jednak dla osoby, która otrzymała, ten moment jest punktem zwrotnym, iskierką nadziei, gdy wszystko wydawało się zgaszone. Teraz ta osoba chce, żebyś poczuł, poczuła to samo. To uczucie bycia dostrzeżonym, uznanym i głęboko docenionym. Pomyśl dobrze. Ile razy zastanawiałeś, łaś się, czy twoje działania naprawdę robią różnicę? Czy ten mały wysiłek naprawdę coś zmienił? Odpowiedź jest na drodze do ujawnienia w sposób jasny i emocjonujący. Bo nie ma większej niespodzianki niż odkrycie, że byłeś, łaś punktem zwrotnym w czyimś życiu.
Niespodzianka sama w sobie może być prosta lub wspaniała. To mało ważne. Ważne jest to, co ona niesie, znaczenie. Przynosi ze sobą wspomnienia, uczucia i potężne przypomnienie, że świat potrzebuje więcej takich ludzi jak ty. Może to będzie wideo pełne szczerych wiadomości lub niespodziewane spotkanie w miejscu, które ma specjalne znaczenie. Może to być list z ostrożnie napisanymi słowami lub nagła obecność kogoś, kogo nawet nie podejrzewałeś, że tak bardzo o tobie pamięta. Ale dlaczego to porusza tak głęboko? Ponieważ nie jesteśmy stworzeni tylko z planów, osiągnięć i obowiązków. Jesteśmy zrobieni z połączeń, a każdy mały gest, który tworzymy, generuje fale, które dotykają innych serc. Niektóre fale podróżują daleko i długo wracają. Inne wracają jak szybkie pływy, zaskakując i zalewając emocjami. I jesteś na drodze, by być dotknięty jednym z tych przypływów. Możesz myśleć, dlaczego ja? Ja tylko zrobiłem to, co każdy by zrobił. I może tam jest odpowiedź, nie wszyscy by to zrobili. Nie wszyscy patrzą na innych z tą samą empatią. Nie wszyscy troszczą się o bóle, które nie są ich własnymi. Ale ty to zrobiłeś. I ta osoba pamięta. W świecie, gdzie tyle historii przechodzi niezauważonych, twój gest był wyjątkiem. I teraz jesteś powodem chwili, która będzie niezapomniana. Nie tylko dla tych, którzy planują niespodziankę, ale przede wszystkim dla ciebie. Wielkie piękno niespodzianek nie tkwi w formie, ale w ich wpływie. Może to być nieśmiały uśmiech, który nosi lata historii, lub uścisk, który rozpuszcza wszelkie bariery. Może to być dedykowana piosenka, ponownie opowiedziane wspomnienie lub spotkanie, które wydawało się niemożliwe. Forma jest tylko opakowaniem, prawdziwym prezentem jest uznanie. Czy potrafisz wyobrazić sobie tę scenę? Może to być coś pozornie codziennego, jak niespodziewana wiadomość głosowa z wyznaniem, które rozgrzewa serce. A może to być spotkanie, na którym w trakcie rozmowy zdajesz sobie sprawę, że ta konwersacja ma większy sens. Jakby przez chwilę czas się zatrzymał i wszystko wokół zniknęło, pozostawiając jedynie istotę tego gestu wdzięczności. I nieważne, czy uważasz się za godnego, czy nie. Faktem jest, że jesteś. Czasami jesteśmy dla siebie tak surowi, że zapominamy uznać nasze własne zalety. Ta niespodzianka jest przypomnieniem, że jesteś ważny. To zaproszenie do zatrzymania się i dostrzeżenia swojej siły, empatii i wpływu twoich działań. Dlatego nie próbuj przewidywać ani zgadywać. Po prostu bądź obecny.
Żyj każdą chwilą z otwartym sercem. Nie chodzi o coś, co należy rozszyfrować, lecz o coś, co należy poczuć. Pozwól sobie poczuć. Pozwól się prawdziwie zaskoczyć. Ponieważ w tym stanie wrażliwości najczystsze emocje znajdują przestrzeń do rozkwitu. A gdy nastanie ten moment, weź głęboki oddech i zachowaj każdy detal. Zapamiętaj słowa, spojrzenia, dźwięk głosu czy zapach otoczenia. Ponieważ chwile takie jak te są rzadkimi klejnotami na ścieżce życia. Przypominają nam, dlaczego tu jesteśmy i dlaczego warto wierzyć w dobroć. Pod koniec tego gestu może uświadomisz sobie, że to nie była tylko niespodzianka. To było lustro pokazujące ci twoje własne odbicie. Dowód na to, że bycie sobą jest już prezentem dla świata. Sam fakt twojego istnienia, twoje wybory, gesty i słowa wystarczyły, aby zmienić bieg innego życia. Więc gdy nadejdzie ten moment, bądź dla siebie hojny. Przyjmij wdzięczność, którą ci ofiarują, bez zastrzeżeń, bo przyjmowanie również jest formą miłości. Niech ten gest przypomni ci niepodważalną prawdę. Jesteś ważny. A życie nie zapomina o tych, którzy rozsiewają dobro. A jeśli nadal masz wątpliwości co do wpływu, jaki wywarłeś, po prostu rozejrzyj się po niespodziance. Spójrz na pojawiające się uśmiechy, lekkość w powietrzu i blask w oczach osób, które cię podziwiają. To jest dowód na to, że zrobiłeś coś niezwykłego. Nie ma znaczenia wielkość, nie ma znaczenia kontekst, byłeś różnicą. Na koniec pamiętaj, ta niespodzianka nie jest końcem historii. To rozdział, który potwierdza, że twoje działania mają ciągłość, że dobro, które czynisz, rozbrzmiewa poza tym, co możesz zobaczyć. A kto wie, może w przyszłości ty również będziesz planować niespodziankę dla kogoś, kto dotknął twojego serca. Na razie tylko oddychaj, uśmiechaj się i poczuj prezent, który ci dałeś. Dowód na to, że miłość, wdzięczność i uznanie nadal są w stanie przekształcić każdy zwyczajny dzień w wyjątkowy moment. Możesz się zastanawiać, a potem, co przychodzi po tej chwili, w której serce bije szybciej, a ty czujesz ciężar bycia pamiętanym i docenianym? Często po przeżyciu czegoś tak znaczącego odczuwamy mieszankę radości i pewnej wewnętrznej ciszy, jakby świat prosił cię, abyś zatrzymał się i po prostu kontemplował. Ta cisza jest cenna. To przestrzeń, w której twój umysł wszystko przetwarza i w głębi wzmacnia prawdę. Każde działanie się liczy. I co więcej, za każdym razem, gdy pozwolisz sobie być różnicą w czyimś życiu, stajesz się częścią historii, która będzie opowiadana przez długi czas. Osoba, która cię zaskoczyła, również przeżywa ten moment intensywnie. Dla niej ta wzajemność jest symbolem, prawie deklaracją: nie dotarłbym tutaj bez ciebie.
Niewidzialny wpływ twoich działań. A co jeśli nigdy nie zrobiłeś tego, co zrobiłeś? Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, aby o tym pomyśleć? Są chwile, kiedy nasza dobroć wydaje się mała, jak kropla w oceanie zdarzeń. Ale ocean nie byłby taki sam bez tej kropli. Wyobraź sobie, ile żyć idzie innymi ścieżkami z powodu jednego gestu. Jedno twoje słowo mogło powstrzymać kogoś od rezygnacji, mogło zainspirować kogoś do walki o trochę więcej, mogło stanowić różnicę między pozostaniem w ciemności a znalezieniem wyjścia. Ta niespodzianka jest wynikiem czegoś, co zacząłeś, cyklu działań, które się dopełniają. Co ciekawe, często nie widzisz wszystkich owoców zasianych przez ciebie nasion. Ale one rosną mimo to, silne i niewidoczne, aż do odpowiedniego momentu na kwitnienie. Możliwe, że nawet nie wyobrażasz sobie, jak ktoś się zainspirował, widząc twoją wytrwałość, sposób, w jaki stawiasz czoła trudnościom, albo jak pomagasz bez oczekiwania niczego w zamian. Wiele z tych historii rozwija się w milczeniu, z dala od twoich oczu, ale nigdy z dala od twojego wpływu. Połączenie, które przekracza słowa najpiękniejsze w byciu zaskoczonym szczerym wdzięcznością, jest zrozumienie, że to coś więcej niż to, co można powiedzieć. To nie tylko słowa, gesty czy przedmioty. To prawdziwe połączenie, coś, co przekracza bariery odległości, czasu i przeciwności losu. Być może w tej chwili przypominasz sobie inne historie. Ludzi, którym pomogłeś i którzy poszli innymi ścieżkami, ale zawsze niosąc ze sobą część tego, kim dla nich byłeś. Bo w głębi duszy każdy z nas składa się z kawałków historii, które przeżyliśmy z innymi. Czy kiedykolwiek pomyślałeś, ile osób zabiera ze sobą kawałek ciebie? Poradę, spojrzenie, moment hojności. Ta niespodzianka jest tylko widzialnym przejawem czegoś, co dzieje się nieustannie. Każdego dnia, kiedy decydujesz się działać właściwie, być obecnym, wspierać kogoś, kształtujesz historie, których zakończenia często nie zobaczysz. Uznanie swojej własnej wartości. Zaakceptowanie tej niespodzianki oznacza również zaakceptowanie, że masz wartość. Często trudno jest nam postrzegać siebie jako osoby tak znaczące. Rutyna, wyzwania i wymagania sprawiają, że wierzymy, iż jesteśmy tylko małymi elementami w ogromnej łamigłówce. Ale ta niespodzianka przychodzi właśnie po to, by przypomnieć ci, nie jesteś tylko kolejnym elementem. Jesteś kluczowym elementem. Przypomnij sobie, jak się czułeś w momencie, kiedy pomagałeś. Nie robiłeś tego dla oklasków. Robiłeś to, bo wydawało się to właściwe, ponieważ w tamtej chwili zdecydowałeś się być kimś więcej niż tylko widzem w życiu innych. A teraz ta osoba pokazuje ci, że zrobiłeś różnicę. Cykl dobra nigdy się nie kończy. Kiedy ta niespodzianka się wydarzy, coś ciekawszego stanie się w tobie. Pojawi się niemal automatyczna chęć dalszego rozsiewania aktów hojności.
Dzieje się tak, ponieważ dobro wywołuje reakcję łańcuchową. Kto jest dotknięty dobrocią, mnoży tę dobroć na świecie. Jesteś tego dowodem, a ta niespodzianka to najpiękniejsze przypomnienie, że to, co zrobiłeś, nie zakończyło się tam. Może w przyszłości ktoś zainspirowany tobą także przygotuje niespodziankę dla kogoś innego. Ponieważ podobnie jak ty zasiałeś, teraz ktoś zasieje także. Cykl nigdy się nie kończy. Rośnie, mnoży się i wpływa na ludzi, których nigdy bezpośrednio nie poznasz. Znaczenie pozwolenia na odbieranie. Jedną z największych trudności dla osób hojnych jest akceptacja odbierania. Często czujesz się bardziej komfortowo oferując niż przyjmując. Ale akt przyjmowania to również ćwiczenie pokory i zaufania. Pozwolenie sobie na bycie zaskoczonym to otwarcie przestrzeni, aby ludzie mogli okazać swoje uczucia i uznanie. Akceptacja nie oznacza próżności. Chodzi o to, aby pamiętać, że ty również zasługujesz. To zrozumienie, że ludzie muszą odpłacić się, aby poczuć, że zamykają ważny cykl w ich życiu. A kiedy akceptujesz, wzmacniasz tę więź. Niespodzianki, które zmieniają perspektywy. Od tego gestu być może twoja perspektywa widzenia świata trochę się zmieni. Może zauważysz, że za każdą interakcją, bez względu na to, jak zwyczajna się wydaje, kryje się potencjał do transformacji. Każdy uśmiech, który ofiarujesz, każda pomoc, którą świadczysz, to szansa na pozostawienie trwałego śladu. Może zaczniesz zwracać większą uwagę na subtelności, na nieopowiedziane historie, na chwilę, kiedy ktoś wydaje się potrzebować niewielkiego wsparcia. Bo teraz wiesz, bez cienia wątpliwości, że to, co wydaje się małe, może stać się gigantyczne. Historia nie kończy się tutaj. Ta niespodzianka, która nadchodzi, nie jest ostatecznym punktem. Wręcz przeciwnie, to nowy początek. To rodzaj doświadczenia, które odnawia siły i motywuje do dalszego bycia sobą. Kimś, kto robi różnicę. Możesz nawet nie wiedzieć dokładnie, kiedy ta niespodzianka się wydarzy, ale bądź pewien, że gdy się wydarzy, nie będziesz już taki sam. Ponieważ bycie zapamiętanym z uczuciem i wdzięcznością robi coś potężnego w nas. Na nowo rozpala naszą wiarę w ludzkie więzi i przypomina nam, że każdy krok, który stawiamy z empatią, zostawia ślad światła, który może prowadzić innych. Dlatego dziś i każdego dnia kontynuuj bycie tą obecnością, która przekształca, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. A kiedy ta niespodzianka nadejdzie, weź głęboki oddech, uśmiechnij się i pozwól sobie poczuć, bo to jest coś więcej niż prezent. To odzwierciedlenie tego, kim jesteś. I zawsze pamiętaj, historie o dobroci i hojności nie mają końca. Są nieskończone, ponieważ nadal są opowiadane przez ludzi, których dotykamy.
Robisz różnicę. Zapisz się, zostaw lajka i zamieść komentarz. Jaka niespodzianka na zawsze utkwiła w twojej pamięci?